Znajdujemy się w głównym wejściu do szkoły. Umieszczone tutaj symbole mówią o tym, co dzieje się w całym budynku. Drzewo wyobraża proces wychowania człowieka i jego owoce. Pomnik świętego Józefa Kalasancjusza, patrona szkoły, autora profesora Aleksandra Śliwy z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, który również jest pośród nas obecny, przedstawia go jako otwartego na przyjęcie każdego dziecka, rodzica, absolwenta, który będzie wchodził do tego budynku przez wiele następnych lat.
Poświęcenie nowego obiektu edukacyjnego jest momentem, gdy przyzywamy Ducha Świętego, bo On jest uświęcicielem. Boże Słowo uświęca wszystko, gdy je przywołujemy. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i na ten budynek i pozostanie na zawsze.
Dzielicie razem z nami radość, że po dwustu trzydziestu pięciu latach powróciliśmy tutaj do Rzeszowa w kontekście nauczania w wymiarze szkoły. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które unoszą nas ku kontemplacji prawdy, powiedział święty Jan Paweł drugi. I my wierzymy, chcemy, aby te dwie przestrzenie były obecne w tej szkole i były realizowane.
I znowu chcemy, by doszło do formowania tego człowieka, który będzie otwarty na sprawy wartości, etyki, moralności, ale i na sprawy państwa. I bardzo dziękujemy za to, że znowu Zakon Pijarów tutaj w Rzeszowie pomaga.